Pytania. Pytanie zada pani poseł Żaneta Cwalina-Śliwowska wraz z grupą posłów i zapraszam panią poseł. I to będzie pytanie w sprawie wysokich cen paliwa przy jednoczesnym spadku cen ropy skierowane do ministra aktywów państwowych. Bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowna Pani Marszałek, szanowny Panie Ministrze. Jako Klub Parlamentarny Polska 2050 Trzecia Droga zwracamy się z pytaniem do pana ministra na temat państwowego koncernu naftowego Orlen i sposobu ustalania cen detalicznych paliwa w kontekście niedawnych spadków cen paliw kopalnych, w tym ropy naftowej na światowych rynkach. Cena ropy na rynku kształtuje się obecnie na poziomie zbliżonym do tego z maja 2015 roku. Na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy cena ropy naftowej spadła w sposób znaczący na światowych rynkach z poziomu około 81 dolarów za baryłkę na początku bieżącego roku do poziomu około 66 dolarów w ostatnich dniach. To jest kilkanaście procent. Analogicznie detaliczne ceny paliwa wynosi średnio ponad złotówkę więcej za litr niż we wspomnianym okresie. Ceny paliw dla konsumentów na stacjach Orlen obniżyły się w sposób nieznaczny. Na stacjach paliw w stolicy zmiana nie przekracza kilkunastu groszy za benzynę 95, to jest była o rząd wielkości niższa niż zmiana cen surowca. Jednocześnie w zeszłym roku Orlen odnotował ponad 1 miliard złotych zysku netto. W związku z powyższym, z uwagi na interes obywateli, zwracam się do pana ministra z następującymi pytaniami. Kiedy, w jakich ilościach i po jakich cenach Orlen kontraktuje ropę? Kiedy obywatele mogą spodziewać się spadku cen paliwa na stacjach benzynowych? W jaki sposób zysk netto osiągany przez państwowe spółki paliwowe jest wykorzystywany z korzyścią dla obywateli i czy planowane są konkretne działania w tym zakresie? I ostatnie pytanie, czy w najbliższym czasie rozważane są zmiany w zakresie podatków nakładanych na paliwa, np. akcyzy lub podatku VAT? Dziękuję.
Bardzo dziękuję i o odpowiedź proszę pana ministra Roberta Kropiwnickiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Poseł, dziękuję za to pytanie. Oczywiście wszyscy chcielibyśmy płacić jak najmniej i to jest naturalne, że wszyscy konsumenci zawsze dążą do tego, żeby kupić towar jak najtaniej. I muszę panią niestety zmartwić, nie da się, czy nie jestem w stanie, a nie uprawniony przede wszystkim do tego, żeby mówić o tym, w jaki sposób spółka kupuje, ile, w jaki sposób kontraktuje, ponieważ jest to tajemnica przedsiębiorstwa, która jest cenotwórcza i to ma wpływ na cenę firmy, więc tego w żaden sposób akcjonariusze nie wiedzą, nie mają tej informacji. Jest to tajemnica zarządu i ewentualnie rady nadzorczej, która ma do tych danych dostęp, ale to nie powinna być informacja powszechnie dostępna. I oczywiście, że ceny paliw spadają i sukcesywnie na stacjach benzynowych również spadają i tutaj mamy dobre wiadomości, bo cena średnia w roku 2025 jest już poniżej 6 zł i to jest dobra wiadomość dla Polaków. Liczymy na to, że ona będzie jeszcze niższa. Warszawa, można założyć, że no niestety jest droższa, jest droższe paliwo. Też to obserwuję, że w Warszawie jest paliwo znacznie droższe niż chociażby w Sokołowie Podlaskim czy Legnicy Złotoryi, gdzie paliwo jest grubo poniżej 6 zł i można tankować za 5,80, 5,90, może to w Sokołowie Podlaskim zawsze jest najtaniej, to pan poseł Sawicki podpowiada i to rzeczywiście zawsze jest jedna z najtańszych stacji chyba we wschodniej Polsce. Ale to zależy też od lokalnych strategii. Ja nie wiem, w jaki sposób spółka ustala strategię sprzedaży na poszczególnych stacjach. To jest też tajemnicą przedsiębiorstwa. Dla nas jest bardzo ważne, że trend jest bardzo dobry, w sensie, że ceny spadają. I jeżeli porównamy sobie, że w roku 2023 za płacę minimalną przeciętno Polak mógł zakupić 395 litrów benzyny 95 i około 400 litrów diesla. W roku 2025 jest to już 595 litrów benzyny i 588 litrów oleju napędowego. Oczywiście to wynika ze wzrostu płacy minimalnej, ale również spadku ceny paliwa i to jest dobre. Polacy za płacę minimalną mogą obecnie kupić około 50% więcej benzyny i około 47% diesla więcej niż 2 lata temu. To jest już odczuwalne, że koszt paliwa nie jest tak dotkliwy. Oczywiście myślę, że zarząd dokłada spółki wszelkiej staranności, żeby jak najbardziej te ceny stabilizować, żeby one były jak najniższe. A oczywiście w cenie w litrze jest dość wysoki udział podatków, bo sama cena netto przy dieslu to jest 52%, marża to jest 3%, akcyza to jest 18%, VAT to jest 19%, opłata paliwowa to jest 7%. Przy benzynie 95 te wartości kształtują się następująco. Cena to jest 49%, marża to jest 4%, akcyza to jest 24%, VAT to jest 19%, opłata paliwowa to jest 3% i opłata emisyjna to jest 1%. Więc to są dość wysokie kwoty, no, które wynikają z naszej polityki rządowej i państwowej. Też pytała pani o zyski. Zysk, no, czy dywidenda, która jest wypłacana w obecnym roku, to jest 7 miliardów złotych, czyli 6 złotych na akcję.
Oznacza, że Skarb Państwa będzie miał z tego około 3,5 miliarda złotych, które trafiają bezpośrednio do budżetu państwa i które są przeznaczane na ogólne potrzeby państwa polskiego, więc to są pieniądze, które będą w dyspozycji ministra finansów. Jeżeli porównujemy też ceny paliw w stosunku do sąsiadów, do krajów ościennych, bo to też zawsze to jest taki benchmarking, szczególnie dla województw przygranicznych, to ta sytuacja wygląda też dość korzystnie, ponieważ mamy wśród sąsiadów właściwie najtańsze paliwo. I zarówno diesla, jak i benzyna, która średnie ceny kształtują się znacznie niżej niż w Czechach, Niemczech, Słowacji czy nawet na Litwie. I to są dobre wiadomości i oczywiście myślę, że zarząd robi i będzie robił wszystko, aby te ceny paliwa były jeszcze niższe wraz z tym trendem światowym. To jest naturalne, że ceny na stacjach benzynowych spadają trochę wolniej niż na rynkach światowych, ponieważ właśnie są kontraktowane wcześniej, ale mam nadzieję, że już niedługo powszechnie będzie cena poniżej 6 zł. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. I pytanie dodatkowe zada pani poseł Żaneta Cwalina-Śliwowska.
Panie ministrze, bardzo mnie cieszy, że w swojej wypowiedzi zauważa pan to, że nie tylko zysk dla akcjonariuszy jest ważny, ale że spółka z udziałem Skarbu Państwa musi także posiadać ten aspekt społeczny. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że w dużej mierze 15 października nasi obywatele polscy zadecydowali o zmianie ze względu na właśnie wysokie ceny paliw, które i dla przedsiębiorców, także dla rodzin były nie do zaakceptowania. Myślę, że to był jeden właśnie z tych aspektów, po których właśnie nastąpiła zmiana. Dlatego bardzo będziemy przyglądać się z dużą uwagą właśnie polityce cenowej, marżowej Orlenu, bo ten aspekt społeczny jest tutaj bardzo duży. Ze względu na to, że paliwo stanowi w portfelu mieszkańców, w budżetach domowych bardzo dużą część i na podstawie cen paliwa, cen prądu, cen gazu, ale także cen podstawowych artykułów spożywczych obywatele określają właściwie, czy żyje im się dobrze, czy żyje im się źle. Więc myślę, że to jest akurat taki aspekt, na który wszyscy powinniśmy być wyczuleni i po prostu nie stosować takiej polityki, jaka była wcześniej stosowana za czasów rządu PiS-u, gdzie właśnie to obywatele musieli utrzymywać wszystkie fanaberie związane z wydatkami Orlenu. Stąd moje podziękowanie też i prośba o szczególną uwagę w tym zakresie, żeby mieć ostatecznie na myśli oprócz tego zysku spółki właśnie dobro i interes obywatela po prostu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pani poseł. Zanim przejdzie na pytanie dodatkowe, odpowie również sekretarz stanu Robert Kropiwnicki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za to pytanie. Gdy rozmawiamy z zarządem, z Radą Nadzorczą, mamy pełne przekonanie, że istnieje ta świadomość odpowiedzialności zarówno za firmę, ale też i za gospodarkę polską. Orlen jest bardzo istotnym podmiotem w polskiej gospodarce, który ma wpływ na cenę energii elektrycznej poprzez swoje spółki energetyczne, poprzez PGNiG na ceny gazu, poprzez spółki upstreamowe, czyli wydobywcze na zasilanie systemu gazowego, jak również na system paliwowy. I to wszystko wpływa na polską gospodarkę, na polskich obywateli, ale na cały ekosystem gospodarczy właściwie i myślę, że zarząd ma tego poczucie odpowiedzialności. Według tych informacji powszechnie dostępnych spadające ceny na rynkach światowych w dystrybutorze odczuwamy mniej więcej dopiero około 2 miesiącach. Czyli ten proces kontraktowania, dostaw, rafinacji, to wszystko trwa około 2 miesięcy i to jest dość długi proces, ale myślę, że jesteśmy właśnie w dobrą stronę. Jak podaje portal e-Petrol, właśnie benzyna w Polsce w kwietniu, 23 kwietnia kosztowała średnio w Polsce 5,88, na Litwie 6,14, na Słowacji 6,58, w Niemczech 7,40. Olej napędowy 5,99 w Polsce, na Słowacji 6,31, na Litwie 6,33 i w Niemczech 6,86. Oczywiście chcielibyśmy, żeby było jeszcze taniej, biorąc pod uwagę siłę nabywczą polskich wynagrodzeń, ale uważamy, że jesteśmy na dobrej drodze i też mogę wszystkich Państwa i panią poseł zapewnić, że nie ma ręcznego sterowania, że nikt nie dzwoni do zarządu i nie mówi: halo, obniżajcie ceny, bo idą wybory czy coś innego. Zarząd podejmuje te decyzje odpowiedzialnie w trosce o firmę, ale też właśnie i o całą gospodarkę, więc na pewno nie ma czegoś takiego jak zagrożenie, że paliwa zabraknie, chociażby jak przez aferę dystrybutorową, która no po prostu, czy powszechna awaria, choroba dystrybutorowa Orlenu. Te czasy, mam nadzieję, wróciły już bezpowrotnie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu ministrowi. Zanim przejdziemy do pytania piątego, pozwólcie państwo, że kilka pozdrowień. Na zaproszenie pani poseł Magdaleny Kołodziejczak Sejm dziś odwiedzili goście ze Sztutowa, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Pamięci Ofiar Stutthofu w Sztutowie. Bardzo trudna nazwa, prawie tak samo trudna jak chrząszcz brzmi w Trzcinie w Trzebrzeszynie. Są też nauczyciele szkoły i przedszkola, ale także przedstawiciele samorządu. Witam państwa radnych, pracowników urzędu na czele z panem wójtem. Pozdrawiamy państwa serdecznie. I chciałam zapytać, czy na galerii znajduje się młodzież z Wrocławia na przykład? Jesteście. Jesteście, więc dla was też mam pozdrowienia. Jesteście uczennicami, uczniami liceum numer 9 we Wrocławiu i przebywacie.